Hej, witam Was serdecznie, z tej strony rzymianin22. Zapraszam na kolejny odcinek OMSI Obiektywne ocenianie. W tym odcinku będzie kolejna modyfikacja od użytkownika Nighthowler. Jest to pojazd Solaris Urbino 10. Wcześniejsze pojazdy właśnie wydane przez tę osobę na podstawie modeli Altera. To jest Solaris Urbino 12 trzydrzwiowy, Solaris Urbino 18 czterodrzwiowy oraz Solaris Urbino 15 trzydrzwiowy. No i teraz do tego kompletu właśnie dochodzi pojazd Urbino 10-metrowy. Także zaczynamy od tutaj oczywiście omówienia poszczególnych kwestii. No przede wszystkim, co warto wspomnieć, aby rzeczywiście wszystko w pełni działało bezproblemowo, pojazd należy zainstalować na pierwszej podstawowej wersji modeli Altera, czyli bez jakiegokolwiek patcha. Także kwestia wyglądu, no tutaj wiele nie ma co za bardzo komentować, bowiem to wszystko jest oparte na modelu Altera, tyle że po prostu skrócone, dodane trzecie drzwi, także wielkich zmian tutaj nie ma jakościowych, mam na myśli na minus. Wszystko jest na tym samym poziomie wykonane moim zdaniem. Czy to właśnie na zewnątrz, mimo że zobaczcie, pojazd jest skrócony, wszystko na dole jest tak, jak powinno wyglądać, także nie ma tutaj jakiejś dziury w podłodze, mimo tych zmian co do długości autobusu. We wnętrzu prezentuje się to normalnie, standardowo. Tutaj o dziwo już nie ma tego błędu z tym głośnikiem w suficie, bowiem właśnie wieża w Urbino 10 jest tutaj węższa w tej górnej części, jak widzicie. No i ten błąd został jakby siłą rzeczy zniwelowany. W ten sposób tego błędu uniknięto. No i cóż, właściwie co do wyglądu, no nie ma za bardzo co się tutaj rozgadywać. Stanowisko kierowcy wygląda tak samo, mamy ciepły guzik, mamy otwieranie wszystkich drzwi naraz oraz trzy przyciski do każdej pary drzwi z osobna. Sterownik standardowy, tutaj ta bileterka też standardowa, nic się tutaj nie zmieniło. Oczywiście mamy tutaj pojedyncze drzwi, pierwsze, jak to właśnie przystało na pojazd Urbino 10, to taka zmiana, wiadomo, wynika właśnie z tego pojazdu.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o funkcje, no to tak jak właśnie mówiłem, jako że jest to pojazd dedykowany do instalacji na pierwszej wersji modeli od Altera, to nie mamy tutaj takich dodatkowych funkcji, jak właśnie awaryjne otwieranie drzwi, to jest po prostu zablokowane, ale mamy te przyciski obok drzwi aktywne i tutaj mimo, że właśnie dodano jakby te trzecie drzwi, to tutaj też jest wszystko ok w tej kwestii. No i oczywiście szyby. Tutaj jest taka drobna zmiana, bowiem w tym Urbino 10, 10-metrowym nie otworzymy szyb na zewnątrz. Jest to po prostu zmienione. Wyjątkiem jest tutaj, jak widzicie, szyba przy stanowisku kierowcy. Co do szyberdachów, oczywiście taka sama kwestia jak wcześniejsze pojazdy. Szyberdachy otworzymy za pomocą pokrętła pod szybą boczną przy stanowisku kierowcy. Także taka kwestia. No i tutaj proszę bardzo, gdyby ktoś miał wątpliwości, działa to, ale tylko już właśnie Urbino 10 od środka. Przyciski tutaj działają, tutaj nie mamy już żadnego uchwytu do trzymania. Także <clears throat> w ten sposób to wygląda. Od razu uprzedzam, że ja pokazuję Wam model na tych pojazdach spatchowanych od Altera. No i przy okazji to jest ta sama kwestia co w Urbino 15. Jeżeli w tym momencie nacisnąłbym tą rampę, kliknąłbym ją, no to już nie mam możliwości otwarcia środkowych drzwi. I nie wiem właśnie, jakoś nie mam ochoty po prostu sprawdzać, usuwać wersji spatchowanej Solarisa 12 i 18 Urbino. Czy jest to właśnie wina po prostu tych zmodyfikowanych modeli, czy jest to wina, że po prostu wgrałem Urbino 15 i Urbino 10 na spatchowane pojazdy od Altera. W każdym razie no, uprzedzam, żeby tego nie robić przy zamkniętych drzwiach. Tak jak teraz jakbym mógł to zrobić, to już jest koniec, po prostu awaria środkowych drzwi. Tak to można nazwać. I słuchajcie, stanowisko kierowcy, no to tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj te zmiany co do ciepłego guzika, otwieranie jednym przyciskiem wszystkich drzwi. Tutaj mamy właśnie te pokrętła do szyberdachu, zobaczymy. To teraz nie działa, bo musimy sobie włączyć zasilanie. O, proszę bardzo, już jest szyberdach otwarty. Także takie zmiany. I słuchajcie, no, nim przejdziemy do ostatniej kwestii dźwięków, to minusy, jakie udało mi się tutaj znaleźć i jakieś problemy z tym modelem. Przede wszystkim Tutaj ten punkt nie świeci w swoim standardowym punkcie. Znaczy się, o, jak widzicie teraz, światło jest troszeczkę oddalone od pojazdu, nawet można powiedzieć, o, przesunięte właściwie. Tutaj znajduje się światło, które normalnie powinno być w tym miejscu. Także to jest taki pierwszy błąd, który udało mi się zauważyć za którymś razem, w ogóle jak pojazdem chciałem się przejechać w godzinach tych wieczornych, bo właśnie wtedy jest to najlepiej widoczne. W każdym razie taki błąd drobny za pół punkta uważam. Kolejna kwestia, która jest dosyć często spotykana, mianowicie jeżeli ktoś wysiada ostatnimi drzwiami, bardzo często zdarza się, że ta osoba wysiadająca po prostu znajduje się poza pojazdem, no, gdzieś może w tym miejscu, gdzie pokazuję teraz kursorem, także coś tu się nie zgadza ze ścieżkami pasażerów. No, kolejna kwestia, która została jakby znów przeniesiona od pojazdu Waltera, to są kamery. Ja tutaj sobie te kamery pozmieniałem i teraz one tak wyglądają. Tutaj jest taka ciekawa kamera, z racji, że pojazd jest krótszy. W pojeździe Urbino 12 w tym miejscu są fotele. Natomiast w Urbino 10, z racji tego, że pojazd jest krótszy, to mamy po prostu miejsce z drzwiami. No i ja tutaj tą kamerę tak pozostawiłem. Następna jest jeszcze tutaj bliżej umieszczona. No i to tyle po prostu z tych kamer. Ale to też jest taki minus, taki właśnie Alter stosuje nietypowe ustawienia kamer. No mnie się to nie podoba, dlatego taki minus na pół punkta. Także to są te trzy kwestie. No i ostatnia kwestia oczywiście dźwięk silnika. Jak zapewne pamiętacie, cały czas trzymam się tej wersji, że po prostu podczas jazdy z kamery zewnętrznej dźwięk no, nie za bardzo tutaj jest ok i jest to takie zdecydowanie moim zdaniem wycie odkurzacza. Także <clears throat> tak jak teraz pojazd stoi i tak tutaj jego silnik pracuje, to jest wszystko ok, natomiast podczas jazdy ten dźwięk nie jest jednak za dobry i to jest za to też pół punkta minus. Natomiast co do kwestii drzwi, to tutaj pozostało po staremu, czyli sygnał I drzwi się zamykają. Jeszcze tutaj pierwsze drzwi. Tak samo pozostaje sygnał i te drzwi również się zamykają. Także myślę, że to tyle na temat tego pojazdu. Oczywiście jeszcze można by było się przyczepić, że po prostu ten silnik tutaj nie pasuje za bardzo. Tutaj powinien być oryginalnie silnik Cummins, no ale Night Hauler zajmuje się tylko modyfikacją co do wielkości pojazdu. On nie zmieniał udźwiękowienia tych modeli, bo to wszystko jest oparte na oryginalnych dźwiękach. No, wyjątkiem oczywiście jest tutaj ten sygnał przed zamknięciem drzwi, ale to jest taka wyjątkowa kwestia. No natomiast co do zmiany dźwięku silnika właśnie na Cumminsa, który powinien się tutaj znaleźć w tym pojeździe, no to wyszła oczywiście stosowna modyfikacja i można sobie to we własnym zakresie zmienić i zainstalować. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten pojazd. Ocena końcowa i podsumowanie, słuchajcie, bo tutaj już wszystko zostało właściwie omówione i jak to się przedstawia. Pół punkta za kamery, pół punkta za błąd z ludźmi, którzy wysiadają trzecimi drzwiami, po prostu znajdują się oni bardzo często poza pojazdem. Także coś tutaj jest ze ścieżkami pasażerów. Pół punkta za światła tutaj tych bocznych kierunkowskazów, one znajdują się praktycznie tutaj w tym miejscu, o, tutaj to widać, o właśnie, tutaj nawet za szybą jest widoczne, w tym miejscu nad pierwszą osią. Także są te punkty właśnie pomarańczowe światło. Taki delikatny błąd, ale jednak. I dźwięk silnika, no ale to jest właśnie cały czas ta kwestia od przeniesiona z oryginalnych pojazdów Altera, dźwięk silnika z kamery zewnętrznej. Także cztery takie drobne minusy. Moim zdaniem ocena końcowa jest to 8 na 10. Pojazd mimo tych błędów, powiedzmy sobie szczerze, jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony i jak najbardziej gra się nim świetnie. Także to tyle, jeżeli chodzi o tą modyfikację Night Howlera w Solaris Urbino 10, trzecia generacja. Z mojej strony to tyle, ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, no i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!